Siemanko, z tej strony AgroKrosin. Dzisiaj unboxing GoPro Hero 5 Black. Jest to GoPro używane. Niestety. Nagrywam taki mini unboxing, kurczę. Trzeba coś nagrać. W końcu będzie specjalne 100 subskrypcji. Tam, dam, dam, dam. A tutaj jest kabel. Subcio. Jedno jest. Jak to przepięknie wygląda. Już się cieszę. Mam nadzieję, że to będzie dość udany zakup. O matko. Zobaczcie to. Piękne. Po prostu piękne. GoPro Hero 5 Black. Dobra, English. Agra. Wow, i to już wygląda jak obraz z GoPro. Mamy tutaj 2.7K i tryb tylko w white. I mamy 4K. Jeszcze później będą małe testy. Siema.